Trzymaj jednego, zapytaj, po chuj trąbi.
Noż kurde, znowu chcę coś dać na sieć. Miałeś mówić, jak auto jedzie.
Powiedziałem.
Tak.
Jeszcze nie skończyły jechać, koniec aut.
Albania. No jest. Co mówiłeś? Jest zakręt w zakręt. Zakręt w zakręt jest. Non stop, prawo, lewo, prawo, lewo i dopóki jest dobry asfalt, tak jak jeszcze tutaj, to jest spoks. Ale jak już jest fatalny asfalt, to jest przerąbane, bo trzeba po prostu zamiast podziwiać widoki, to trzeba pilnować dziur na drodze.
Góry, o dziu. Góry, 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 góry.
Gdzie jedzie auto? Z której strony?
Lewej.
Nie widzę. Albania.